Mariusz?
Mariusz?
Alina.
Alina?
No, Alina. Nie pamiętasz? Alina z Krakowa.
No.
Alina z klubu pod Jaszczurami w Krakowie. Robiłeś tam program.
Robiłem.
Studiowałeś na filozofii.
No, studiowałem.
No widzisz, a ja przecież też tam właśnie byłam, tylko ja w biurze.
Przepraszam, nie będę owijał w bawełnę, ale skąd ja panią mogę?
Panią Mariusz, no przecież co ty się wygłupiasz? Jaką panią? Przecież to ja, Zyga. Przez 4 miesiące byliśmy ze sobą.
Coś jak przez mgłę.
Pamiętasz, jak przyjechał do klubu Bernstein?
Bernsteina pamiętam.
No, przecież jak on się do mnie przystawiał. Powiedziałeś mu wtedy, że może sobie mnie wziąć za flaszkę.
Alina! Alina z sekretariatu!
No nareszcie, no cześć, no, dobrze, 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 no.
Ja przepraszam, tak, bo ja przyniosłem wezwanie. Tutaj. Proszę.
Prokurator Rożek, to tutaj.
No to ja jestem.
To dobrze, że pan jest.
To mam czekać?
No nie wiem, chyba tak.
No to ja czekam.
Zaprosimy na spektakl?
Tak. Zapraszamy!